S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Rafał, do końca sezonu zostały dwa mecze, wiadomo jaka jest sytuacja, czy, czy, czy ciężko zmobilizować zespół, żeby jeszcze cokolwiek, o cokolwiek, jakieś zwycięstwo, jakieś punkty tutaj na tych, na przestrzeni tych ostatnich dwóch kolejek powalczyć?
Znaczy, ciężko mobilizować, oni sami powinni się mobilizować, skoro są zawodnikami klubu, mają podpisane kontrakty, to wiadomo, że w każdym meczu, niezależnie od tego, o jaką stawkę gramy, muszą dawać siebie maksa. A po drugie, oni przede wszystkim walczą dla siebie, nie robią tego dla mnie, tylko to oni powinni sami siebie mobilizować. Wiadomo, jaka jest sytuacja w drużynie. E, oczywiście my w tym chętnie im pomagamy, ale wie, wiemy, jak to, jak to wygląda też i z zewnątrz. Opinia publiczna jednak e, dała się mocno we znaki i, i ja liczę przede wszystkim na to, że tutaj będą chcieli udowodnić, e, że, że jeszcze nie są skreśleni, że, to, że ten sezon, mimo że ciężki, będzie można w jakiś sposób jeszcze uczciwie zakończyć.
Wspomniałeś o tym, że bez względu na to, jaka jest stawka, no w tej sytuacji stawki chyba już nie ma żadnej.
To znaczy matematyczne szanse na pierwszą ósemkę jeszcze cały czas są. Oczywiście one są taką sferą marzeń, ale, ale wiadomo, że lepiej skończyć to na miejscu dziewiątym niż skończyć na miejscu czy jedenastym, czy dwunastym, bo to zupełnie inaczej też wygląda i my, czy odbiór będzie inny? Myślę, że pewnie nie, bo i tak ten sezon jest stracony, ale nawet dla samego siebie warto chyba coś jeszcze, jeszcze pokazać.
Jedziecie do Zabrza, jedziecie do Górnika, z którym ostatnim razem wygraliście chyba jeszcze jak ty byłeś czynnym piłkarzem, trochę czasu, trochę czasu minęło od tamtej, od tamtej chwili. Natomiast Górnik też ostatnich miesięcy nie będzie wspominać najlepiej. To jest chyba jakaś szansa też, żeby właśnie powalczyć o te trzy punkty.
No to na pewno. W sumie wygrywaliśmy z Górnikiem, ale w meczach u siebie. Na wyjazdach szło raczej, raczej słabo. Nawet ten mecz pucharowy, gdzie odpadliśmy z pucharu po przegranej trzy do jednego. Dla nich to tak samo będzie ważny mecz. Tak jak mówię, to każdy jeszcze walczy do końca sezonu o to, aby przede wszystkim zająć tą najwyższą pozycję, która w jakiś sposób może odpowiednio zakończyć sezon. A druga sprawa, oni też są w dołku, widać to po ostatnich wynikach i, i myślę, że ten, tak jak każdy mecz, niestety żaden mecz nie będzie łatwy.
Tak jak się przygotowujecie do tego meczu, analizujecie, patrzycie, jak to wygląda, to jest też chyba, mimo że kadrowo chyba za dużo się tam nie zmieniło, to zupełnie inny zespół niż ten, z którym przegraliście w meczu pucharowym. Wtedy to była seria kilku zwycięstw z rzędu, chyba łącznie z ligą. Teraz no, tych zwycięstw chyba w całej tej rundzie w tym roku to tylko liczba dwa.
Tak, tam doszło do paru zmian. Oczywiście teraz tam trener Broż dużo stawia na młodzież i to, to widać, że praktycznie w każdym spotkaniu gra czterech, pięciu młodzieżowców. Może też w jakiś sposób yy, chce zobaczyć zawodników pod kątem przyszłego sezonu. Ta kadra na pewno się u nich uszczupliła i czy szukamy w tym yy, jakiegoś tam sposobu na zwycięstwo? Pewnie tak. No, każdy czynnik w jakiś sposób bierzemy pod uwagę i yy, niczego tutaj nie wykluczamy. A z drugiej strony wiadomo, że te wszystkie serie już ostatnie na, na Zabrzu nie są najlepsze i oczywiście to też nie jest zespół, który mimo tych osłabień Zdecydowanie gra gorzej. Na Cracovii stracili szybko bramkę, a potem można było powiedzieć, że mieli parę sytuacji, w których gdyby zachowali się lepiej, mogliby tam wygrać.
Wspomniałeś o ciekawej rzeczy, o której też opinia publiczna, jak to nazwałeś, wielokrotnie, wielokrotnie też mówiła. Chodzi tutaj o tych młodzieżowców. Wspomniałeś, trener Brosz, przynajmniej tych czterech, pięciu zawsze gdzieś tutaj im miejsce znajduje w wyjściowej jedenastce. Czy ta sytuacja, w której my jesteśmy, też pozwala na to, żeby w tych ostatnich dwóch meczach ta liczba u nas też troszeczkę urosła?
Znaczy my musimy też patrzeć pod dwojakim kątem. Mamy C L J, która walczy o utrzymanie. Mamy też rezerwy, w której tej młodzieży jest sporo, ale też potrzebują ludzi, że tak powiem, do grania. Mamy ograniczone pola manewru i też byśmy bardzo chętnie dali ośmiu, dziewięciu młodzieżowców, ale no akurat w naszym przypadku jest to mało realne, prawdopodobne, bo jednak musimy też dbać o to, aby te poszczególne niższe, niższe ligi też utrzymały się tam, gdzie, gdzie to jest ich miejsce, bo wiadomo, że od młodzieży też będzie świat należał, a w tej chwili i tak uważam, że jeśli chodzi o młodzież, w tych ostatnich spotkaniach zagrało ich sporo. Trzech zazwyczaj praktycznie można powiedzieć, że gra na bieżąco, a zobaczymy, co będzie się działo w meczu z Górnikiem.
Powiedz, jak wygląda jeszcze sytuacja kadrowa, zdrowotna na tym finiszu w zasadzie już tego sezonu?
Znaczy poza tymi kontuzjowanymi Iwanem oraz tutaj Olszim, można powiedzieć, że wszystkich mamy do dyspozycji. Teraz wypadł nam, no o Pawelsie Szczęborsie oczywiście tu też nie, nie, nie wspominam i aktualnie akurat Steven Bitok też wypadł nam do końca sezonu, także tu też na pewno nie zagra. A Bojan, dobra informacja, Bojan Nastic wrócił już do, do, można powiedzieć, pełnego obciążenia, ale raczej na ten mecz jeszcze nie będzie w żadnym wypadku brany pod uwagę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.